Kamińska Beata. Zapraszam Was. Czekam. Zapraszam Was, drogie dzieci. Moje ramiona są ciągle otwarte. Dniem, gdy jasne słońce świeci, nocą, gdy gwiazdy są liczne i zwarte. Moje miłosierdzie spływa strumieniami, jak z twardych skał wodospad, tak łaski Boże na dusze wierne i pokorne. Jeśli nawracające, to nie patrzę na księgę wad. Zaproszenie moje nadal aktualne, tylko śpieszcie się czem prędzej, bo gdy zamkną się na wesele drzwi monstrualne, nie otworzą się nawet, gdy będziecie pukać coraz głośniej. Mnie teraz palą języki miłosierdzia, więc zanurzajcie się póki płonie. We mnie ostoja jest wasza i twierdza, lecz ten zatwardziały niechybnie zginie.